Dzień dobry, moi drodzy, piękny dzień we Wrocławiu. Ja bardzo serdecznie pozdrawiam z planu filmu We Wrocławiu nic się nie dzieje. A skoro się nic nie dzieje, to jesteśmy na jednym z takich podwórek. Słuchajcie, tam za mną jest plac Nowy Targ, ulica Nożownicza, ulica Łaciarska. Jedno z wnętrz podwórzowych. Ja mówiłem Państwu, że my takich wnętrz podwórzowych mamy we Wrocławiu prawie tysiąc, ale sukcesywnie będziemy je, je remontować. Do remontu tego właśnie przystąpiliśmy. Koszt zadania ponad milion złotych. Odwodnienie, alejki, nasadzenia, co jeszcze? Odwodnienia, nasadzenia, alejki, jakaś mała architektura, mnóstwo prac takich ziemnych, których nie widać. To wszystko do zrobienia właśnie tutaj. No, będzie ładnie. Oczywiście miejsca, miejsca, miejsca dla dzieciaków, czyli plac zabaw. No, myślę, że będzie naprawdę fajnie. Tutaj chronimy oczywiście drzewka, żeby się im nic nie stało. Widzicie, tam są już y, zrobione takie przekopy pod alejki. Myślę, że będzie fajnie. Y, To takie centralne miejsce, kiedy idziemy z placu Nowy Targ w kierunku bulwarów Dunikowskiego, Hali Piaskowej, to mijamy to miejsce. Także we Wrocławiu nic się nie dzieje, remontujemy podwórka, jesteśmy w tym konsekwentni. No i z takiego właśnie placu budowy Was pozdrawiam bardzo serdecznie. No to gnam dalej. Trzymajcie się, pa pa.